Już wiem, że pewnie jakieś gówno się odwali. Już na samym początku. Zaczynam nagranie już teraz. Będzie przenoszenie się do Gran Soren.
Good fisher.
Zobaczmy. Spotka. <clears throat>
Well met, Arisen.
Witaj, powstało.
We've been awaiting you.
Oczekiwaliśmy twojego powrotu. Nie trać nas czasu, panie książę czeka.
Waste no time on us, sir. The Duke awaits. I fear for the others here, though 'tis small mercy to be spared, only to face this world.
Zastanawiałem się o innych w zamku. Bo to niewielka łaska być oszczędzonym tylko po to, by stawić czoła temu światu.
Perhaps we'll all be wishing the earth devoured us ere long.
Być może niedługo wszyscy będziemy żałować, że nie pochłonęła nas ziemia. Spotka się z księciem Edmundem. Mam go pewnie w zamku. Nawet nie wygląda źle. Wyrm doprowadził Gran Soren do ruiny nawet po swojej śmierci. Do księcia. <clears throat> Mam zajebistą tarczę. Miecz też zajebisty.
Doing well, are you?
Jebane. Tarcza jest to jebane. Ona zajebista. Ja nie potrzebuję tego błogosławieństwa i tego magicznego miecza, bo mogę sobie po prostu święte obrażenia dodać. Więc będzie dobrze. Mam endgame'owy miecz. Endgame'owy miecz. Obrażenia na poziomie 9. To jest potęga. No dobra. Do księcia Edmunda. Edmundo, co ty mi powiesz? Ty spotkałeś się ze smokiem. Nawet przez chwilę nie myśl, że nie wiem, co wtedy zrobiłeś. Ja ze wszystkich ludzi. Żadne ludzkie ręce nie mogły powalić tej bestii. Nie.
Przyjąłeś ofertę smoka. Spiskowałeś z nim, by mnie zniszczyć i uzurpować sobie moje książęce stanowisko. Ale tak łatwo się mnie nie pozbędziesz. Z jakiejś skibidi? Byś nigdy nie przybył. Nadal rządziłbym tą krainą. Dobra, błogosławiona Rain, <laughs> riposta. Trafiasz do piekła, frajerze. Dajesz, grałem w Soulsy.
You covetous
Au. Jebut.
eternal life for your own.
Ale mu to życie zryło! Ja pierdolę, nie wiedziałem, że to tak mocne. Ta riposta sama go dobiła. Wspaniałe było. <clears throat> Ej, sam to zrobił. Sam to zrobił. Wasza miłość. Co za diabelsko tu grasuje. Rzeczy samej. I zdrada stanu.
High treason.
Ten bandyta zawarł przymierze ze smokiem.
Joined a covenant with the dragon and struck
I rzucił na mnie klątwę. Powiedziałby ci, że bestia nie żyje. Kłamie. On stał się jego sługą.
spreading evil upon
Szerząc zło na tej ziemi, jak i na jej władcy. Wystarczy spojrzeć na piekielną paszczę, która żyje tam, gdzie kiedyś stało nasze miasto. I powiedz mi, że to nie jest dzieło plugawej smoczej magii.
of the dragon's dark magic.
Natychmiast schwytać tego zdrajcę. Zostaliśmy zdradzeni. Dokonaj udanej ucieczki. Dobrze, szpitalem. Niech będzie. Będę uciekał. Nie zabiję ich.
Wiedziałem, że jesteś łotrem. A spierdalaj. Bajo jajo. Frajerze. Dogania mnie. Się stamina kończy. Nie mam czym je odnowić. Ajajaj. Karamba. Oni z nimi walczą, nie zabijajcie ich. Ej, nie zabijajcie ich. O, skrzynia. Czekasz chwilę? O, <laughs> jeszcze ze skokiem. Żaden poszukiwacza. Jak mi to zebrać? O. Co? <laughs> Nie chciałem! Nie chciałem! To ma zbyt duże odbicie. Shit. Dobra, mam coś na staminę? Dobra, ale czy mam coś na staminę? Żeby robienie, skórzyckie zdrowie. Zdrowie. Większe na... Okay. Nie w tą, tędy nie. A, gdzie tam ci... A, tam ci uciekają, dobra. <clears throat> Biegnę! Biegnę, ile sił w nogach. O, to jest... Nie. Dobra, trudno. Ok. Op. Siup. Pięknie. No, niby mógłbym się stąd tylko teleportować, ale... Niby w tym była zabawa. Po to to zrobili, żeby uciekać. O. Oj, oj. To są wywerny? Nie, to są harpie. <clears throat> Prawdę, którą znajdziesz spoglądając na najgłębszych czeluści tego świata. Dobra, robimy Kratosa. W pobliżu ścian lub gzymsów, aby odpowiednim momencie się chwycić.
All we seek awaits.
Mam spaść na sam dół, co nie?
I feel I'm half falling, half ascending.
O. A, mam się czegoś złapać. Dobra. A, myślałem, że mam tak spaść. Dziwię się, że mi rąk nie urwało. Ta zbroja w sumie trochę wygląda jak grzyb. Jeśli zważasz na moje wezwanie, udowodnij teraz swą wartość. Pokaż, że masz siłę, by zerwać wierzące cię jarzmo. Co to jest?
I would ask aught of you, Arisen.
Chciałabym cię o coś poprosić, powstał od Squeens.
Please, take this.
Proszę, weź to.
My mistress gathered their like as she sought her way through the depths.
Moja pani zebrała je szukając drogi przez głębiny.
She died as she was done.
Umarła, nim skończyła. Jeśli chcesz podjąć się jej zadania, przynieść mi je.
If you would take up her task, pray bring them here to me. I trust that you will see my mistress' will done.
Ufam, że dopilnujesz, aby wola mojej pani się dopełniła. Chodź, dajcie mi skończyć grę. Zbierz kamienie. Pojebało was. Dobra. Ta gra zrobiła kokmowa. Muszę zebrać 20 kamieni przebudzenia. 20. Przez które muszę pokonywać coraz cięższych przeciwników. Was popierdoliło. Nie wiem, to jest gildia pionków. Nie, tutaj nie. Ta gra naprawdę... Już dobrze chwaliłem już ten koniec. Ja już chwaliłem tę grę. Ja już mówiłem, że wow. Wow. Impossible. Wspaniale jest.
Have you cast your... It seems the
Ale trzeba się chyba rzucić w pustkę, więc... Dobra. Poziom trudności zależy od tego, na którym piętrze wylądujemy. <clears throat>
The world we knew is but a single leaf upon a vast tree.
Jakaś skrzynia, ale dobra. Też może się przydać, co to mamy? Rozdzierająca włócznia. To jest w skrzyni. Mam władca gromu. Mogę sobie używać magii jakiejś. Jej. Dobra, chociaż przetestuję miecz. Robili, prawda?
What is this place?
Więc tu chodzi.
Our descent was slow. This.
I tu, i tu.
Hello.
Night Gizmo. Tutaj mamy domek kamienia przebudzenia.
Treasure, perhaps?
Kamień portowy.
This place feels like no other I've known.
I tu musimy walczyć z tym gównem. <clears throat> Dobra. Błogosławiona riposta. Taktyką na to jest bić macki. A, po prostu tutaj nawalę tego potwora. Życie mu spada szybko na szczęście. Nie chcę być w polu rażenia. Trzeba bić macki w każdym razie, żeby bestia upadła na ziemię. O. Ja nic nie oberwałem, dobra.
New way to fight their ill.
O. Święty zaklinacz.
There is no need to be so reckless, Master.
Tak, możemy odciąć macki. Jep. Ostatnią mackę trzeba ściąć. I tak chwila. Stoi na niej. Mniejsza. Bijemy frajerosa, no. O, ale mu oko wyszło. Dobra, ten atak mu szybko zjada życie, więc z niego korzystam. Myk. Rozpykany frajer. No i pięknie. Idziemy dalej. 20 kamieni przebudzenia zdobyć. Mamy 3. Jeszcze mam 2 w zapasie, co nie? 2 w zapasie. A, czyli zabicie go otwiera kolejne piętra, prawda? Dałem. To stamina mnie denerwuje. Okej, jest ogólnie jedna droga na skróty. Jest właśnie trafienie, spadnięcie na notę lamentu.
What's this?
Wykonanie Ur Dragona. Tego zmieniłem klasę i mam ten palec twórcy. Mam go. Go zone-shotuję. Zapisałem, ponieważ to jest bardzo trudna walka. Jeśli nie wyjdzie, mam przesrane. Lepiej, żeby mi się udało. Ten na wszelki. Mi jeszcze zapisało ja tutaj. Więc zostało zawalczyć i wygrać. Mam nadzieję, że zone-shotuję skorzystać.
I'm at your side.
Potężny wróg czai się w pobliżu. Prawda?
Then you have come.
Więc przybyłeś. Bardzo dobrze powstały.
Very well, Arisen.
Dobra, mniejsza.
Teraz tak. Mam nadzieję, że to wypali. Nie mogę tego użyć. Charter. Tą klasę wybrałem? Tak, czy ja mogę jakiekolwiek strzały posażyć? Dobra. Może Todor skorzysta. I tego. Pierwotny ok. A, dlatego nie można użyć tego palca. A, not gonna lie. Nine. Nie masz szans, żebym tak walczył. Na pewno nie tym. Nie mogę szybko zmienić klasy. Rozumiem. Klasę zmienić. To T. Chodź tu, no bestio.
You'll be fine so long as I'm here.
Gdzie tu nie idzie? O, jestem gotów z tą walczyć. No. No, chyba nie chcę. Dobra, to chyba będziemy próbować inaczej, no. Chyba jeszcze jakoś 14.